Reporter Kicek.
Czy lubisz swój skuter, Rosie?
Tak, jasne, że lubię.
Czy wolisz nim jeździć sama, czy ze mną, Rosie?
Ym, z tobą, Kicku.
Dobra odpowiedź.
Kicek, po co te pytania?
<clears throat> Ja piszę gazetę Życie podwórka i ty jesteś moim pierwszym tematem. Słuchaj tego. Rosie na Oliwia koło skutera. Mknie szybciej niż kiedykolwiek. Co ty myślisz, Rosie?
To bardzo ładne, Kicek, ale nie jest bardzo ekscytujące.
O, to co powiesz na to? Rosie na Oliwia koło skutera! Mknie szybciej niż kiedykolwiek!
<laughs> To brzmiało bardziej ekscytująco. Ale oliwienie skutera takie nie jest. Rozumiesz?
Mm, tak, ale jakoś nie mam weny do pisania.
Jestem pewna, że masz. Nie znalazłeś jeszcze tematu. Wyjdź tam, powęż trochę. Napisz coś, co każdy będzie chciał przeczytać.
Masz rację, Rosie. Gdzieś tam jest idealna historia do mojej gazety i mam zamiar ją odnaleźć.
Dalej możesz też pisać o mnie.
Tak siedzi na drzewie. Nie. Trawa w sadzie potrzebuje skoszenia. Nie. Jabłuszko Bruna jest idealnie dojrzałe. Nie. A! Nie, niech się przygotuje na niespodziankę. Ha! Bruno niemile zaskoczony po tym, jak Ola zrywa jabłko z jego drzewa. O, wiele lepsze.
Na mocy czarnej magii umieszczę teraz moje nowe gniazdo na tym drzewie. Wznieś się na drzewo, gniazdo. Wznieś! Ura, ura! Och, no dalej leć, gniazdo, leć! Skakuj tam! Ura! Ech, to jest problem z gniazdami. Nie są pomocne. A to drzewo jest głupie. Ura!
Dziubek mówi, że drzewa są głupie. To jest genialna historia. Rosie ma rację. Jest tyle historii na świecie. Muszę je tylko odnaleźć.
Jesteś gotowy, Dębiak?
<laughs>
O, dzień dobry.
Auć!
Dobre, Dębiak. <laughs>
Filip? Filip? Gdzie jesteś?
Filip kopie piłkę prosto w nos dębiaka. Potem śmiejąc się ucieka. O, co za świetna historia!
Dobra robota, Dębiak. To była genialna obrona. Jesteś świetnym bramkarzem.
Serio? Naprawdę tak myślisz?
Cześć, Kicku. Masz jakieś dobre historie?
Mam ich na całe wydanie gazety, Rosie.
<laughs> Widzisz? Mówiłam, że musisz trochę powęszyć. <laughs> Oj, no już, Kicek.
A!
Tylko zerknę.
<laughs> Musisz poczekać, aż gazeta będzie gotowa. Tak jak wszyscy. Do domku, Rosie.
Do domku, Kicek.
Woo!
<laughs>
<laughs>
No, pospiesz się, Kicku. Jak długo może zajmować napisanie gazety?
Skończone!
<laughs> To pokaż mi ją.
Jej!
O, no dalej, Kicku.
E -e. Najpierw musimy dostarczyć każdemu gazetę.
O, Kicek.
Czy możemy dostarczyć ją skuterem, Rosie? Tak jak prawdziwą gazetę?
<laughs> Świetny pomysł, Kicku. Zaczynajmy dostarczanie.
O? O.
A, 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 a. O. A. Au!
<laughs> Pospiesz się, dębiaku. Ja chcę czytać.
O, tu jest napisane, że dzióbek uważa drzewa za głupie. Co za policzek.
Jesteś pewien, że tak powiedział, Kicku? Dzióbek uwielbia drzewa, zwłaszcza gdy na nich siedzi.
Nie napisałbym tego, gdybym tego nie usłyszał.
Ale czy to nie jest opowiadanie bajek?
Nie, to fakt.
O, spójrz, wszyscy idą w naszym kierunku.
Mm, nie wyglądają na szczęśliwych.
Hej, wszyscy niosą moją gazetę.
Czy mogę teraz zerknąć?
Hmm. Proszę bardzo.
O, Kicku, coś ty narobił.
Kicek?
O-o.
Nigdy nie powiedziałem, że drzewa są głupie, tylko to drzewo, na którym magicznie chciałem umieścić moje gniazdo.
O, rozumiem.
I nie kopnąłem piłką w nos dębiaka specjalnie i nie uciekłem. On był bramkarzem. Obronił gola.
Obroniłem, wiesz?
<laughs> Coś takiego. Powiedziałeś, że wzięłam jabłuszko Bruna, a nie wzięłaś?
Zerwała je, żeby zrobić mi niespodziankę.
O, to miłe. O, bardzo mi przykro.
Wiem, że tak jest, Kicku. Jestem pewna, że Kicek nie chciał wszystkich zasmucić. I z pewnością nie miał zamiaru opowiadać żadnych bajek.
Może gazeta to wcale nie był taki dobry pomysł.
To był dobry pomysł. Prawda, że był?
Był.
O, um, tak, oczywiście, że był.
Świetny pomysł.
Świetny pomysł!
Pomysł.
Twoja gazeta to cudowny pomysł, Kicku. Chodzi o to, że historie muszą być bardziej zabawne <laughs> i cieszyć ludzi.
Tak, gazeta, która sprawia, że ludzie się uśmiechają. To genialny pomysł, Rosie. Chodź, Rosie, mamy do napisania gazetę.
<laughs> Jak to my? <laughs>
Ho, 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 ho.
<laughs>
Ho, ho, spójrz, jest moje duże zdjęcie.
Wybacz, że brakuje głowy. Jesteś taki duży, że zabrakło mi papieru.
Ho, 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 ho.
Hej, a tutaj jest dowcip. Co mówi pirat, kiedy kotwica spadnie mu na stopę?
Wow!
To naprawdę jest najlepsza gazeta, jaką czytałem, Kicek.
Czy możesz napisać kolejną wkrótce? Proszę, Kicek.
Dobra robota, Kicku.
Tak, wspaniały ja.
Kicek, mam dowcip.
O, słucham więc.
Co mówi jajko do drugiego jajka?
Nie wiem,
<laughs> Nie pękaj. <laughs>
ale jajka wcale nie mówią. Nie mają ust.
Cóż, może mogą słyszeć siebie ze środka skorupki.
Tak, to może działać. Okej. Co powiedziało jajko ze środka swojej skorupki, bo jajka nie mają ust, do drugiego? Nie pękaj! <laughs> Co o tym myślisz, Rosie? Rosie? Rosie!